Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Siemano ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku FIFA Ultimate Team. Sorry, że tak długo nie było odcinków, ale wyjechałem na ferie. Ale już jestem z powrotem i wracamy do nagrywania. Tak się prezentuje mój skład. A, wracając. E, niestety byłem, wcześniej nagrałem odcinki, ale niestety byłem taki głupi, e, że zapomniałem włączyć nagrywanie dźwięku. No i dwa mecze się nagrały, ale bez dźwięku. I nagrałem także jedno otwieranie paczek, pack opening. No i to się też nie nagrało. A wracając do otwierania paczek, trafiłem Xaviego, Oxlade Chamberlaina, tego Gra Greka, Sali, Pingi, dobra, nieważne, Diabiego, Klisiego. No i nowy bramkarz jakiś, Wagner. Ja to mniejsza z tym. Mm. A Hernandez jest na razie kontuzjowany. Zobaczmy, co tam u niego. E, kolano jeda puszcza jeden mecz, więc dzisiaj zagramy e, mecz bez niego. Wypróbujemy nowych zawodników, bo jeszcze z nimi nie grałem. Także co, bez przedłużania. Zobaczmy jego skład. Zgranie czterdzieści cztery. No, skład jest słaby. Ma wypożyczonego Robena i to jeszcze nie na swojej pozycji. Także albo tak jest, gra tak specjalnie i jest naprawdę dobry, albo będzie łatwy mecz.
Do pierwszego miejsca brakuje im jeszcze kilku punktów, ale ten sezon kończy się dopiero za kilka tygodni.
Ok, przewijamy i zaczynamy. A i wracając do tych nienagranych meczy.
Wygląda na to, że przy swojej klasie zgromadzą gdzie potrzebne.
E, oba przegrałem, więc e, nie awansowałem jeszcze do dziewiątej dywizji.
Decyduje się na rzut wolny.
Może to i lepiej, że mi się nie udało.
Zabił i przejął piłkę.
Teraz może będzie dobra okazja. Xavi, wykaż się. Ale lagi. Yes! Uuu! Ale brameczka! Chyba moja pierwsza bramka z rzutu wolnego. Xavi będzie wykonywał rzuty wolne. Xavi będzie to robił. Robi to najlepiej chyba. Zobaczmy ten rzut wolny. Piękna bramka. Aj. Poezja. Poezja. Tak. Prawie okienko. Prawie. Trochę mocniej byłoby okienko.
Okej, mamy. Jesteśmy coraz bliżej awansu. Fuck. I... Jest! Super. Kto strzelił? Endai? Czy jak mu tam? Endaje. Diaje. Wow, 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 wow. Co tu się wyprawia? Jest! trzy zero. Na dobicie. Z tego się nie może podnieść. Xavi. Druga bramka. Jedziemy po hat-trick. Nie ma co. Piękne podanie. A! Jestem w szoku, że tak umiem. Nie. What the? Nie! Fuck! Co to było? Fuck.
Pozycję. Strzela! Gol! Pokonał bramkarza.
To się znowu dzieje.
Nie poddają się już, tylko jedna bramka dzieli od remisu. No i powstrzymał akcję. Świetnie uderzenie.
Jest! Koniec, nareszcie. O! Udało się. Nareszcie się udało wejść do tej trzeciej, dziewiątej dywizji, dziewiątej dywizji. No, teraz jestem w dziesiątej. Uff. No słuchajcie, udało się. Awansowaliśmy do dziewiątej ligi. Jej! Dziewiąta liga. Okej. Hernandez jest do, gotowy do gry.
Pyk. Dobra. Okej, ziomeczki, słuchajcie, kupiliśmy nowego zawodnika, prawego pomocnika. Carlosa Vele. Był całkiem tani. Znaczy no tani, sześć tysięcy pięćset. Uzupełni nam się z hiszpańskim tutaj naszym trio. Okej, przejdźmy do kolejnego meczu. No, to jest nasz trochę lepszy zawodnik. W tym meczu, czy to jest Fabregas? Tak, chyba to jest Fabregas. Ale do reszty nie znam. Nie pamiętam, jak się nazywa.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Okej, zaczynamy.
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Clichy.
Znakomicie ze skrzydła.
Środkowanie.
Salpingidis.
Aj!
Fantastyczna parada.
Mogłem poczekać z tym strzałem.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
Nie, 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 nie.
Przebił się. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Come on, dojdziesz, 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 dojdziesz. Masz tą piłkę, dobrze.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Aj, kurde.
Aruna Kone
No.
znalazł się na czystej pozycji.
Fuck.
Piłka
Nic nie idzie. Nic. Nul.
Salpingidis. Dobra pozycja do oddania strzału. Źle ustawił. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki.
Jest!
Ależ pięknie.
Dało się. To to Chicharito w swoim powrocie po kontuzji strzela nam bramkę na jeden zero. A znowu przekupiony.
Zmieniają piłkę między sobą.
No nie!
Szansa na groźną akcję. Dobra okazja. I znowu państwa.
Fuck me! Kurwa mać. Co to jest?
Spokojnie, jak pięknie i czysto uderzył. Od razu z pierwszej piłki fantastyczne podanie.
O, no to się nie pocieszyliśmy. Już powinien co najmniej trzy jeden, gdyby to trafił. No nie!
Dobra piłka teraz do kolegi. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Zdobywają bramkę.
Popatrzmy przez kapitana.
Fuck!
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom. Ma trochę wolnego miejsca.
Kurwa mać! W boczną siatkę, nawet w bramkarza nie trafił.
Dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Jest do dupy.
Gładko i łatwo wygrywa. Rozpoczęła się druga połowa.
Bardzo do dupy.
Dobre dogranie. Dobrze teraz obrońca wcisnął się to dośrodkowanie. Zdecydował się na gol.
Jest!
No i mamy
O! Xavi.
strzelić
Akcja znikąd. Fart.
trzema umiejętności.
Jeszcze raz fart.
Że to
W ogóle nawet nie chciałem tam podać, nie chciałem podać do Xaviego. Chciałem podać do tego na przedpolu.
bramka za bramkę. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
No nie.
Będzie strzał.
Uff.
O, brawo dla bramkarza.
Ale fart słabo strzelił. Oh.
Mecz właśnie się zakończył.
No dobra. Udało się zremisować z ciężkim przeciwnikiem, nie powiem, że nie.
Rozwinął skrzydła
Fartowna bramka na dwa dwa, na remis. Także no, lepszy jeden punkt niż żaden. Niestety Diaby jest kontuzjowany. Tak, Diaby. Dobrze pamiętam. Tak, chyba tak, Diaby, tak. Jest, ale może jest już dostępny Koke. Czy nie? Zobaczmy. Jeszcze? Dobra, go chyba trzeba dać tutaj, żeby on wyzdrowiał. Ale to już zrobię po nagraniu. Także co? Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, wiecie co macie robić. Lajtuj, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Na razie.